Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Przepraszam ćwiczących ze mną poprzednią gimnastykę. Po prostu w pewnym momencie kamera się pod koniec, ale pod koniec wyłączyła. Chcę ich poinformować, że wyjeżdżam na parę dni i następne ćwiczenia będą w środę. Dobra, a my teraz ćwiczymy. Uwaga, rówieśnicy, zaczynamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I do tyłu, i do przodu. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. A teraz głowa na bok, na ramię. Zaczynamy jak zwykle rozgrzewkę od góry do dołu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Rozluźniamy. Głowa w dół. Pamiętamy o napiętych mięśniach brzucha, opuszczonych barkach. Lekko poruszamy głową. I tym ruchem wahadłowym przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Wdech i wydech. Dobrze. I odchylamy głowę do tyłu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. I wyprost. I lekkie rozluźnienie. I powtarzamy. Głowa na bok. Wyprost. Druga strona. Wyprost. Głowa pochylona w dół. Pamiętamy o napiętych mięśniach brzucha, opuszczonych barkach. Takim wahadłowym ruchem wracamy do góry i odchylamy głowę do tyłu.
I wyprost powoli. Dobrze. Wdech, wydech. Umieszczamy obydwie dłonie nad obojczykiem. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. I patrzymy w niebo. Półokrągłym ruchem przechodzimy na drugą stronę, w bok, do tyłu, broda wysoko i obserwujemy niebo, powiedzmy sobie, ale sufit właściwie. Niebo możemy latem, a lato się kończy, szkoda. Wdech, wydech. Powtarzamy, wracamy do pierwszej strony. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w niebo. I druga strona w bok, do tyłu, broda wysoko i niebo. I rozluźniamy. Ręce dookoła nas, luźniutkie takie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wiosłujemy do przodu. Obydwie nie. Wiosła, czyli raz jedno, raz drugie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i wiosłujemy do tyłu. Raz, dwa, odchylamy się też do tyłu. Trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i rozluźnienie. A teraz obręcz biodrowa, lekko w dół, w jedną stronę i w drugą. Jesteśmy wyprostowani, tylko sobie tak o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz kręcimy biodrami do przodu, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz, raz, a druga noga, ręka za nami. Raz, dwa, trzy i druga. Raz, dwa, trzy i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa i trzy. I wdech, i wydech.
Mamy dłonie na przodzie ud i jedziemy sobie powoli, powoli w kierunku kolan. No, jesteśmy przy kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Plecy mamy proste, pochylamy się. Łokcie przy stawach biodrowych. Wdech, wydech. I teraz lekkim skrętem na jedną i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zjeżdżamy jeszcze niżej, tym razem łokcie na kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwytamy za stopy i jeszcze niżej. Raz. Dobijamy kolanami do łokci. Dwa. Plecy proste. Trzy, cztery, pięć. Wracamy do kostek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I biodra. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, i wydech. A teraz klęk podparty. Nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami. Pochylamy głowę w kierunku obojczyka. Chowamy kość ogonową, rozciągamy kręgosłup w górę. Chwileczkę wytrzymujemy w tej pozycji i góra. 4, 5 i druga strona. I jeszcze raz powtarzamy. I góra. 5 oddechów, rozluźniamy kręgosłup. I dół. A teraz siadamy w siadzie skrzyżnym.
Łokciem dotykamy kolano drugiej nogi, a ręka druga na wysokości kręgosłupa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pochylamy się i wędrujemy sobie do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągnięci jesteśmy. I wracamy. Raz. Nie robimy na siłę, powtórzymy jeszcze raz, to pójdzie łatwiej. 5, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i powrót. 4, 5, wdech, wydech. Ostatni raz, łapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech i powrót. Fajnie. A teraz połóżmy się i ćwiczymy wszyscy, również osoby leżące. Leżymy sobie wygodnie. Ręce mamy wzdłuż ciała. I zaczynamy od rozruszania stóp. Jedna stopa zgięta, druga wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kręcimy młynka na boki. 3 razy i do środka. Tak. A teraz 10 razy, troszeczkę szybciej, ruch, żeby wychodził z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I rozluźniamy na boki i do środka. Wdech, wydech. Ostatni raz, raz jedna noga, raz druga. Ruch z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I na boczki.
I do środeczka. Wdech, wydech. Stawiamy sobie stopy na macie. Jedna stopa na piętach, druga na palcach i wymiana. Tak? Dłonie mamy na biodrach. Zaczynamy, tańczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i przytulamy kolana do siebie. Kręcimy młynka 3 razy w jedną stronę i 3 razy w drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zostawiamy nogi wyżej, łydki są równoległe do maty, ręce wysuwamy w górę i teraz jedna ręka i druga noga przeciwległa. Jak lewa ręka, to prawa noga nad matę, ale nie kładziemy jej. Góra, druga para. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy. Jeszcze raz, uwaga. Raz, żebyśmy nie pomylili, bo to jest też ćwiczenie na synchronizację. 4, 5, 6, 10 razy. 7, 8, 9, 10 i rozluźniamy. Tak, zostajemy w tej pozycji. Kładziemy sobie dłonie na bokach kolan, tak, i dociskamy kolana. Kolana nie pozwalają. A mamy napięte pośladki, mamy mięśnie wewnętrzne i brzuch. A teraz rozciągamy. I zaciskamy. Cały czas napięte pośladki, brzuch i mięśnie wewnętrzne. I jeszcze raz na zewnątrz. I zaciskamy. I ostatni raz boki.
I zacisk. Dobrze. I rozluźniamy rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nogi w górze. I rozluźniamy na boki i do środka. I na boki. I do środka. I jeszcze raz. Na zewnątrz i do środka. I w rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stawiamy sobie stopy na macie. Lekko je rozluźniamy i na boki kolana. Raz jedna strona, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz obydwie dłonie w górę. Raz jedna ręka wyżej, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, 10 razy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Wdech, wydech. Umieszczamy jedną nogę, rękę na kolanie, drugie kolano i stopa leży na macie i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy trochę. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nogi w górze i spiralka w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Jedziemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy trochę stopy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i góra. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opuszczamy stopy na dół. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz podnosząc lekko głowę, sprawdzamy, gdzie są stopy. I raz jedna strona, raz druga. Uwaga. Poklepujemy dwa razy jedną stopę, a potem drugą. Po 5 razy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy, rozluźniamy troszeczkę mięśnie karku. Kładziemy ręce wzdłuż ciała, odchylamy głowę do tyłu, przemieszczamy ciężar ciała na ręce i kręcimy kółka 3. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Kładziemy z powrotem się wygodnie i wracamy do poklepywania. Dwa razy. Raz, po 10 razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. I teraz 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10.
Rozluźniamy. Wdech, wydech. Ręce wzdłuż ciała. Odchylamy lekko głowę. Ciężar ciała na rękach i kręcimy kółeczka. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I rowerek, kochani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przyciskamy kolana do siebie, masujemy kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Podnosimy nogi w górze. W starszym wieku takie ćwiczenia z nogami unoszonymi są bardzo fajne, bo odprężają nogi. Dwa, na boki nożyce. Dwa, trzy, cztery, pięć i wzdłużne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wzdłużne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Rozluźniamy troszeczkę kręgosłup. Trzy razy w bok i druga strona. Raz, dwa, trzy. I ostatni raz jeszcze nożyce boczne. Raz, po 5 razy. Dwa, trzy, cztery, pięć i wzdłużne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie stopy na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Na moment jeszcze na brzuch się przekręcamy i zajmiemy się stawami kolanowymi. Chwytamy za stopę i leciutko do pierwszego dyskomfortu do kolana. Wytrzymanie. Druga strona. Wytrzymanie. Wracamy do pierwszej. Wytrzymanie. Powrót. Wytrzymanie. Powrót. I ostatni raz.
Wytrzymanie, powrót i druga strona. Wytrzymanie, powrót. Rozluźniamy jeszcze sobie troszeczkę nogi. A teraz kładziemy się na plecy i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy całe ciało. Stawiamy teraz jedną stopę na macie. Przekręcamy biodra w bok. Podpierając się ręką, siadamy w siadzie skrzyżnym. Rozluźniamy. Ręce mamy na <clears throat> kolanach. Wdech, wydech. Teraz ręce w bok. Z wdechem w górę. Rozciągamy się ostatni raz i opuszczamy dłonie na serce. I do następnych ćwiczeń, które będą gdzieś w połowie przyszłego tygodnia, bo wyjeżdżam. Jak miło. Miłego czasu w międzyczasie. Jak to mi pięknie. Czas, międzyczas, no fajnie. <laughs> Do widzenia.